Cześć, witaj na moim podcaście PrzygodowAnia, czyli miejscu, gdzie rozmawiamy o podróżach, językach, przygodach i szeroko pojętej zagranicy. Nowe odcinki ukazują się co drugi piątek i możesz je odsłuchać na takich platformach jak YouTube, Spotify, Google Podcast, Apple Podcast i Spreaker. Zapraszam do obserwowania mojego profilu na tych platformach, tak aby być na bieżąco ze wszystkimi nowościami, a jeśli podoba Ci się mój podcast, to możesz wystawić mu ocenę na Spotify i Apple Podcast. Dzięki temu podcast trafi do nowych słuchaczy. Witam w 59. odcinku mojego podcastu. Tym razem przenosimy się na rajski Cypr. Moją rozmówczynią jest Kasia Kozło, która w 2018 roku wzięła urlop bezpłatny i spędziła rok na wyspie. Następnie wróciła na chwilę do Polski, ale stwierdziła, że jednak to Cypr jest jej miejscem na ziemi. W tym odcinku dowiesz się, jak wygląda życie na Cyprze, jeżeli chodzi o rynek pracy, mieszkania, koszty życia, ale także poznasz wyspę z perspektywy turystki. Kasia wymienia miejsca i restauracje warte odwiedzenia i między innymi zdradza, czy Cypr można swobodnie zwiedzić tylko samochodem. Z taką informacją ja się spotkałam i to mnie powstrzymało przed spędzeniem poprzedniego lata na wyspie. Mam nadzieję, że niedługo to się zmieni. Zapraszam!
Cześć Kasiu, bardzo Ci dziękuję za przyjęcie zaproszenia do rozmowy. Cieszę się, że będę mogła dowiedzieć się czegoś więcej o kraju, w którym aktualnie przebywasz i który mnie bardzo ciekawi. Myślę też, że niewiele osób w Polsce aż tak dużo wie o tym kraju, więc myślę, że wspólnie dowiemy się czegoś więcej. Zanim jednak przejdziemy do głównego tematu naszej rozmowy, proszę przedstaw się i powiedz coś o sobie.
Dzień dobry, Aniu. Bardzo się cieszę na wiadomość, którą od Ciebie dostałam właśnie a propos zaproszenia. Bardzo zresztą podoba mi się Twoja nazwa, która jest połączeniem Twojego imienia i przygód. Tak rozumiem, że też Twoje konto na Instagramie właśnie w tym kierunku zmierza, co również bardzo mnie cieszy, bo życie moje na Cyprze to mam wrażenie jedna wielka przygoda. Cóż mogę więcej powiedzieć? Jestem Kasia, mieszkam na Cyprze od sierpnia i tak naprawdę na chwilę obecną mogę stwierdzić, że jest to moje miejsce na ziemi. Tyle mogę powiedzieć o sobie.
Super, to tak wiemy już, że mieszkasz na Cyprze od sierpnia, a jak tam w ogóle trafiłaś? Co cię tam przywiodło na tę wyspę i co sprawiło jakby, że znalazłaś się w tym swoim wymarzonym miejscu?
No to historia zaczęła się tak naprawdę w 2018 roku, kiedy to postanowiłam na chwilę odmienić swoje życie. Wzięłam w firmie, w której aktualnie pracowałam, urlop bezpłatny i wyjechałam na Cypr na rok. W tym czasie wydarzyło się bardzo dużo rzeczy w moim życiu i po roku tak naprawdę zdecydowałam, że muszę do Polski wrócić, ponieważ po pierwsze kończył się urlop bezpłatny, a po drugie też miałam trochę problemów ze zdrowiem, które postanowiłam, że dokończę w Polsce. Wybuchła również wtedy pandemia, więc stwierdziłam, że jest to dobry czas, żeby przeczekać go w Polsce. Natomiast był to czas o tyle ciężki, myślę, dla każdego, że odrobinę pandemia zweryfikowała każdego plany i moje w tym również. I postanowiłam, że tak naprawdę jeżeli tylko ta pandemia się skończy, to wrócę na Cypr. W czasie całej pandemii nie było chyba dnia, kiedy o Cyprze nie myślałam i moja tęsknota była tak silna, że już w zasadzie wszystkie czynności, o których myślałam, co wydarzy się po pandemii, kiedy się tam już troszkę zakończy, no to już zmierzały do tego, że po prostu na ten Cypr wyjadę. I jestem.
Super. A co Cię tak najbardziej zachwyca na Cyprze, to sprawia, że jakby to jest tym Twoim takim obecnym miejscem na ziemi?
No to jest trudne pytanie, ale myślę, że tak naprawdę ja od dziecka już jak zaczęłam jeździć nad morze, to ja strasznie chciałam mieszkać nad morzem i miałam też chwilę taki moment w życiu, kiedy pracowałam w Polsce w firmie, że byłam o krok od przeprowadzki do Trójmiasta nad morzem. Natomiast wtedy tam troszkę zweryfikowałam swoje wydatki, jeśli chodzi właśnie o mieszkanie, o aktualną wtedy pensję i jednak to nie pykło. Więc myślę, że to, że ja całe życie marzyłam o tym, żeby mieszkać nad morzem, później ten urlop bezpłatny, no myślę, że tak. Myślę, że po prostu mieszkanie nad morzem w chwili obecnej i praktycznie 300 dni, kiedy świeci słońce, to jest to, co najbardziej na Cyprze kocham.
Super, rozumiem. Tak, Cypr ma wiele do zaoferowania właśnie pod takim kątem i pogody, i morza, bo wiele osób tęskni w Polsce za tą pogodą i po prostu za też takim większym dostępu do morza, bo jednak my mamy morze, ale no nie zbyt wiele miast ma do niego dostęp. I tutaj chciałabym się Ciebie zapytać o możliwości podjęcia pracy na Cyprze. Jeżeli ktoś marzy sobie o tym, żeby też przyjechać na wyspę, nie jest niestety IT specjalistą, to w jakich branżach ewentualnie mogłaby ta osoba szukać pracy, w oparciu oczywiście o Twoje doświadczenia?
Generalnie jeśli chodzi o zmianę miejsca zamieszkania, powiem w odniesieniu do Cypru, to jest to prostsze niż się może każdemu wydawać, bo możliwości pracy nie będąc specjalistą IT jest bardzo dużo. Natomiast też trzeba troszkę przewartościować swoje życie i wiedzieć czego się chce od życia, bo Cypr to nie jest też miejsce, w którym zarabia się kokosy, natomiast jest to miejsce, w którym żyje się spokojniej. Myślę też, że nie ma takiego wyścigu szczurów, który jest w Polsce. Jeśli chodzi o dziedziny, w jakich branżach w ogóle można znaleźć pracę, To najłatwiej oczywiście w turystyce. Hotele, restauracje to są miejsca, w których tak naprawdę pracę można dostać od ręki. Niezbędna jest oczywiście znajomość angielskiego, ale też nie zawsze, bo są też miejsca, w których zatrudnia się, nie wiem, tylko na sam serwis, gdzie ten język angielski jest tak naprawdę potrzebny minimalnie. Więc na pewno turystyka, na pewno też w większych miastach jak Nikozja czy Limassol księgowość, no i teraz coraz bardziej popularny Forex.
O, to fajnie, to fajnie. Są opcje dla osób, które może myślą o tym, żeby zamieszkać gdzieś, gdzie jest dużo słońca. A powiedz, jak to wygląda w kwestii mieszkań, bo ja mam takie doświadczenie, że w krajach jak powiedzmy Hiszpania, Portugalia, Włochy, mieszkania są spoko, ale w związku z tym, że to są dosyć ciepłe kraje, nie mają ogrzewania. I chciałabym się dopytać, jak to jest z mieszkaniami na Cyprze, czy one się różnią od tych, co mamy w Polsce, czy jest tam ogrzewanie, czy może go nie ma? Jak to wygląda?
No tak, ogrzewania nie ma na Cyprze i to jest też to jest coś, czego w ogóle nie wiedziałam przed tym, jak przyleciałam za pierwszym razem na Cypr. W ogóle nic nie wiedziałam w zasadzie o wyspie, jak za pierwszym razem przyleciałam na Cypr. I po kilku miesiącach, w zasadzie po dwóch, bo przyleciałam akurat wówczas we wrześniu i po pierwszych miesiącach miałam potworny kryzys, bo zaczęły się chłodne zimowe wieczory i temperatura często sięgała 3 stopni Celsjusza i w mieszkaniu, kiedy nie ma ogrzewania, no to jest naprawdę ciężko. Więc ogrzewania są w zasadzie tylko gdzieś tam w jakichś takich domach lub takich naprawdę bardzo, bardzo gdzieś starych mieszkaniach, w których te ogrzewania montowano. No, dogrzewa się tak naprawdę te mieszkania klimatyzacją, ale to też ciężko mówić o ogrzewaniu, bo tak naprawdę no, to tylko dmucha ciepłym powietrzem, więc dodatkowo okna są bardzo często nieszczelne. No i te mieszkania generalnie nie są przystosowane do niskich temperatur. Są przystosowane do tego, żeby gdzieś tam był przewiew w lecie, natomiast no nie są totalnie przystosowane do zimy. I jeszcze jest jeden też kruczek w przypadku wynajmu mieszkań, to też jest bardzo często casting na lokatora, żeby zamieszkać w mieszkaniu. Jak wynajmuje się mieszkanie bardzo często od Cypryjczyka, to Cypryjczyk chce wiedzieć wszystko o tobie. Gdzie pracujesz, ile zarabiasz, kto będzie mieszkał, czy są zwierzęta. Także to jest jeden wielki casting, który też nie decyduje, nawet jeżeli zarabiasz dużo, to też nie decyduje o tym, że to mieszkanie będziesz mogła wynająć. Z ciekawostek jeszcze mogę powiedzieć, że fakt, że nie ma ogrzewań, natomiast no w każdym mieszkaniu, nawet w tych najstarszych mieszkaniach jest klimatyzacja, więc jest to, mogę powiedzieć, coś takiego luksusowego.
No tak, w Polsce to raczej rzadko się zdarza, chyba że ktoś ma klimatyzację, chyba że właśnie w takim nowszym mieszkaniu. To bardzo ciekawe, co mówisz. I w sumie zaskoczona jestem tymi castingami. Ja słyszałam o czymś takim w Niemczech, no ale nie wiedziałam, że też tak może być na Cyprze, ale faktycznie no Różnie bywa, ale ty masz mieszkanie, więc da się znaleźć jakieś mieszkanie.
Oczywiście, da się znaleźć mieszkanie, natomiast też nie wiem, w którym momencie do mnie dołączyłaś na Instagramie, ale jak w sierpniu przyleciałam na Cypr, to miałam mieszkanie, w którym notorycznie, cyklicznie w zasadzie brakowało wody. Więc kilka razy szłam brać kąpiel do sąsiada i też zdarzały się sytuacje, że pod drzwiami miałam na przykład wiaderko z wodą, które otrzymywałam również od sąsiadki, która chciała pomóc po prostu nawet spłukać wodę w toalecie.
Aha, ale to właśnie był problem jakby u ciebie tylko w mieszkaniu, z rurami.
Tak, problem był u mnie w mieszkaniu, ponieważ no, właściciel mieszkania nie widział problemu, że wody nie ma. Podobno woda też była nielegalnie podłączona do mojego mieszkania.
Aha, a no to może to, ale...
Tak. Tak, więc to też trzeba naprawdę bardzo być ostrożnym w przypadku wynajmu mieszkań na Cyprze. To jest ciężki temat też, ale jak już się trafi, to naprawdę już warto zostać w tym mieszkaniu, w którym się jest.
Mhm. Super. A jeszcze tak dopytam, czy ty właśnie jak szukałaś mieszkań, to używałaś do tego różnych stron internetowych, czy jakiejś agencji? Jak to w ogóle wygląda na Cyprze?
Na Cyprze jest kilka możliwości wynajmu mieszkań. Można wynająć przez agencję, natomiast wtedy płaci się tak zwany depozyt i też trzeba wtedy dopytać o to, czy depozyt, który płaci się, jest depozytem, czy jest to wynagrodzenie dla agenta w biurze nieruchomości.
Mhm. Aha.
Można wynająć mieszkanie też bezpośrednio, bez żadnych pośredników, bezpośrednio u właściciela. Są strony internetowe, na których można sobie to mieszkanie znaleźć.
Aha, dobrze, to super, to dobrze wiedzieć. A powiedz, jakie są koszty życia na Cyprze? Wspomniałaś, że nie zarabia się tam kokosów, a czy właśnie te zarobki, które tam są, są jakby, można z nich wyżyć na fajnym poziomie i jakbyś miała tak porównać też koszty życia w Polsce i Cyprze, to jak to wygląda?
No, koszty życia na Cyprze są zdecydowanie wyższe niż w Polsce. Może nie zdecydowanie, bo teraz faktycznie jak tydzień byłam w Polsce, no to te koszty życia też już są bardzo zbliżone do tych, które teraz mam na Cyprze. Natomiast na pewno koszty wynajmu mieszkania w dobrym standardzie, w dobrej lokalizacji są wyższe niż w Polsce. Co jest też minusem z mojego punktu widzenia, no to na pewno temat oszczędności pieniędzy z aktualnej pensji idzie mi gorzej niż jak to robiłam w Polsce. Więc koszty życia są troszkę wyższe. Natomiast ja uważam, że jeżeli ktoś nie potrzebuje kupować co miesiąc drogich torebek, butów, sukienek i spodni, to jak najbardziej na Cyprze można z aktualnej pensji sobie wyżyć i żyć po prostu fajnie.
Nie, to super, to fajna informacja, wiadomo, każdy ma tam inne przyzwyczajenie, inne potrzeby, ale jak można takie fajne życie, jakby utrzymując się tylko z wypłaty, no to fajna, myślę, wiadomość. Widziałam też na Twoim Instagramie, że się uczysz języka greckiego i tutaj chciałabym się Ciebie zapytać, czy znajomość tego języka jest niezbędna, czy wystarczy po prostu ten angielski, żeby tak funkcjonować na tej wyspie? I czy ty zaczęłaś się uczyć niedawno, czy może znałaś już wcześniej, zanim poleciałaś pierwszy raz na Cypr ten język?
Zacznę od tego, że na Cyprze językiem urzędowym jest język grecki, natomiast z racji też, że Cypr jest byłą kolonią brytyjską, to język angielski jest bardzo powszechny i ja bardzo często spotykam się z tym, że po angielsku mówią częściej nawet starsi ludzie, a młodsi już czasami niekoniecznie. Więc ten grecki nie jest najważniejszy, bym powiedziała. Nawet w przypadku ogłoszenia o pracę to faktycznie bardzo często pojawia się język grecki, natomiast nie jest on niezbędny, żeby znaleźć nawet lepszą pracę niż tylko w turystyce. Nie mówię też oczywiście, że praca w turystyce jest zła, bo też całkiem dobre pieniądze można sobie zarobić, pracując w restauracji czy w hotelu. Jak zaczęła się moja przygoda z greckim? Tak naprawdę trochę przypadkiem, bo dowiedziałam się, że jest program właśnie dla obcokrajowców, gdzie można uczyć się greckiego w szkole publicznej za darmo, 2 razy w tygodniu po półtorej godziny, więc postanowiłam, że rozpocznę przygodę z językiem greckim i cóż mogę powiedzieć, jest to fascynująca podróż. Jest to fascynująca podróż, język jest szalenie trudny, nie spodziewałam się, że będzie tak ciężko, ale daję sobie szansę i w czerwcu mam egzamin, więc mam nadzieję, że zakończy się on sukcesem i będę dumną posiadaczką języka greckiego, będę dumną posiadaczką poziomu języka greckiego A1.
O, super, no to trzymam kciuki. Ja byłam kilka razy w Grecji, nie znam języka, ale ze samego słyszenia on jest taki piękny bardzo. Tylko no faktycznie wydaje się trudny, zwłaszcza też ten alfabet, ale super, że podjęłaś taką decyzję i że jest taka możliwość, żeby się uczyć za darmo w szkole publicznej greckiego i fajnie, że z tego korzystasz. Więc trzymam kciuki, żebyś w czerwcu uzyskała swój certyfikat znajomości języka na poziomie A1.
Dziękuję bardzo.
Teraz może porozmawiajmy sobie o Cyprze w takim kontekście bardziej turystycznym i chciałabym zapytać o taką Twoją listę miejsc, które warto odwiedzić, przyjeżdżając na urlop.
Ojej, to jest również bardzo trudne pytanie, bo tak jak miałabym wybrać kilka miejsc, które na pewno warto odwiedzić, to jest mi szalenie trudno wybrać takie miejsca. Na pewno uważam, że trzeba zobaczyć południowo-wschodnie wybrzeże, tam gdzie tak naprawdę plaże są najładniejsze, ta woda w morzu jest najbardziej turkusowa, więc na pewno plaża Nissi Beach, Makronissos czy Konnos to są moje takie top 3, jeśli chodzi o plażę. Z takich miejsc troszkę już mniej może turystycznych, to wioski. Cypr ma bardzo dużo wiosek, bo tych wiosek na Cyprze jest ponad 160 i nie zawsze one są, że tak powiem, wybierane przez turystów, a tak naprawdę to właśnie w tych wioskach można zobaczyć takie prawdziwe życie lokalnych Cypryjczyków, którzy gdzieś tam sobie w zakątkach własnych domów gotują obiad, bawią się z dziećmi i można zobaczyć, jak to życie naprawdę wygląda. Uważam też, że trochę osoby, które przylatują do Pafos, trochę tracą na takim uroku, jeśli chodzi właśnie o plażę. Także zachęcam też do podróży właśnie po wyspie, czy to komunikacją miejską, czy wypożyczyć sobie auto i przejechać wyspę z zachodu na wschód. Natomiast też uważam, że bez wynajmowania samochodu można w obrębie miasta Larnaka czy Pafos również można zobaczyć bardzo dużo fajnych miejsc.
Super, właśnie chciałam zapytać o ten wynajem samochodu, bo ja właśnie rok temu w wakacje planowałam urlop i jednym z takich miejsc był Cypr, gdzie chciałam polecieć, ale no, jak dowiedziałam się, że jest ciężko właśnie podróżować po wyspie bez auta, a ja bardzo mało jeżdżę, bardzo, a jeszcze ten odwrotny ruch, no to już w ogóle mnie przeraża i stwierdziłam, że nie polecę. I wspomniałaś już trochę, że da się zwiedzić bez samochodu kilka miejsc i czy właśnie Twoim zdaniem ten auto jest niezbędne, czy można jakoś się podróżować, zwiedzać miejsca, korzystając z komunikacji miejskiej, czy może rowery, chodzili na pieszo, jak to wygląda, jak wygląda Twoje doświadczenie?
To znaczy ja powiem tak, że za pierwszym razem jak mieszkałam na Cyprze przez rok, to nie miałam samochodu. Samochód kupiłam dopiero teraz niedawno i wówczas poruszałam się tylko i wyłącznie komunikacją miejską. Faktycznie miałam rower, no ale tym rowerem też nie dojadę w każde miejsce na wyspie, więc faktycznie samochód ułatwia przemieszczanie się po wyspie. Wiadomo, też daje większą możliwość przemieszczania się w krótkim czasie. Natomiast autobusami jak najbardziej można się po Cyprze poruszać. Jest to na pewno trochę trudniejsze, bo ta komunikacja miejska nie jest tak dobrze rozwinięta jak na przykład na Malcie, gdzie można sobie sprawdzić dojazd autobusu z punktu A do punktu B na Google i pokazuje, gdzie jest przystanek najbliższy. Natomiast są aplikacje typu Pame czy Cyprus by Bus i faktycznie one są bardzo dobrze połączone z komunikacją, więc można sobie tą trasę do danego miejsca sprawdzić. Tak, więc autobusem jak najbardziej można. Autobusy kursują z każdego większego miasta Intercity Bus, więc można sobie rozkład jazdy sprawdzić w internecie. Autobusy kursują na czas. Jedyne co, no to faktycznie trzeba mieć tą świadomość, że przystanki są bardzo często nieoznaczone, jest to bardzo często tylko słupek z piktogramem, nie ma takiej wiaty przystankowej, nie ma też w każdym mieście rozkładu jazdy elektronicznego, więc trzeba być tym świadomym, ale wszystko się da. Ja podróżowałam również autostopem i nie jest to może jakoś bardzo popularny sposób podróżowania po Cyprze, natomiast nie należy też zapominać o tym, że Cypr to jest turystyczna wyspa i ludzie bardzo często, turyści, którzy podróżują, też zatrzymują się i biorą autostopowiczów. Rowerem jak najbardziej zachęcam do podróży, bo to jest zupełnie inny sposób podróżowania. Natomiast no też liczę się z tym, że nie każdy jakby chce też w ciągu jednego dnia zostać tylko w obrębie jednego miasta czy miejsca, żeby zobaczyć tylko jedno miejsce na dwukołowcu.
Dziękuję za tą odpowiedź. Myślę, że tak mnie bardziej przekonałaś, że może mogłabym przylecieć na Cypr i sobie właśnie tak pozwiedzać, czy na rowerze, czy komunikacją miejską, czy autostopem. Ja będąc w Portugalii miałam podobne doświadczenie, bo byłam w Portugalii też z koleżanką łapałyśmy stopa i no zawsze się zatrzymywali turyści z innych krajów, nie? Czy raz jechaliśmy stopa z dziewczyną z Austrii, raz z parą z Włoch, więc jakby w innych krajach jest to bardziej rozpowszechnione i oni też jakby zabierają autostopowiczów, więc to jest też fajna jedna z opcji na podróżowanie.
Dokładnie. Tak, dokładnie. Dodam jeszcze też dla tych, którzy chcą wypożyczyć samochód, a troszkę się boją, dodam otuchy, że ruch lewostronny wcale nie jest trudny. Faktycznie jest to coś nowego, natomiast to, co mogę powiedzieć, to polecam wypożyczyć sobie samochód z automatyczną skrzynią biegów i na początku odejmuje to trochę stresu, jeśli chodzi właśnie jeszcze o zmianę biegów lewą ręką. Więc nie jest to nic trudnego, 10-15 pierwszych minut jest takich, że tak powiem, na przyzwyczajenie się, ale wszystkie drogi są bardzo dobrze oznaczone i nawet na rondzie, no słuchajcie, nie da się wjechać w drugą stronę.
<laughs>
Znaczy może się da, ale no, powiem tylko tyle, że egzamin na prawo jazdy zdawałam 9 razy i poza dwoma mandatami, które dostałam na Cyprze za prędkość, no to żadnych stłuczek nie miałam. Wszyscy żyją w moim otoczeniu.
Ale to super, nie? To dobrze wiedzieć. Myślę, że to jest bardzo dobra rada z tą skrzynią biegów, bo w sumie też jakbym miała sobie wyobrazić, że zmieniam lewą ręką, to byłoby ciężko, a taka automatyczna to rozwiązuje ten problem, więc fajna wskazówka, myślę, że może wielu osobom pomóc. Teraz może porozmawiajmy sobie trochę o jedzeniu. Jakie są Twoje takie ulubione dania cypryjskie, które polecasz, aby spróbować, będąc na urlopie na Cyprze, czy po prostu przyjeżdżając do pracy?
Mhm. No pierwsze, o czym pomyślałam, no to frytki i piwo. <laughs> Oczywiście śmieję się, natomiast faktycznie jest coś w tym, że frytki zrobione z cypryjskich ziemniaków smakują trochę tak jak u babci, takie smażone na takim smalczyku albo w głębokim tłuszczu, naprawdę są bardzo smaczne.
Wow.
Natomiast z takich lokalnych dań to ja bardzo lubię takie małe gołąbeczki, które nazywają się na Cyprze kupepia, w Grecji są to dolmadesy i jest to ryż zawinięty z mięsem w liście winogron. Jest to przepyszne, natomiast jest to o tyle trudne danie do spotkania w restauracji, bo dzieje się to tylko, serwowane jest tylko sezonowo, więc jeżeli tylko zobaczycie w karcie kupepia, to bardzo serdecznie zachęcam. Z takich innych dań to ja bardzo też lubię mezę, które jest tak naprawdę połączeniem wszystkich takich najbardziej tradycyjnych potraw cypryjskich. Jest to tak naprawdę taka uczta dla gości w restauracji. Można sobie popróbować różnych małych porcji dań i wyjść z restauracji na przykład z rozpiętym rozporkiem.
Super, super wskazówka, zawsze można coś takiego zrobić. A powiedz właśnie, tak mi teraz przyszło do głowy, czy wspomniałaś przed nagraniem, że piłaś sobie herbatę i czy właśnie picie herbaty jest takim czymś popularnym na Cyprze, czy bardziej tam pije się kawę? Jak to wygląda?
Myślę, że na południu bardziej chyba kawę, chociaż w ogóle jakby Cypryjczycy bardzo lubią kawę, więc dla nich czy jest to, nie wiem, 6, 7 rano, czy 9 wieczorem, oni piją kawę. Herbata nie jest tak bardzo popularna na południu. Myślę, że bardziej faktycznie na północy faktycznie bardziej herbatka w tych takich małych szklaneczkach tureckich jest bardziej spotykana.
Mhm.
Nie, to myślę, że to jest takie moje polskie przyzwyczajenia
Mhm. Tak, ale normalnie herbatę sobie można kupić w sklepie, w supermarkecie.
zimowe. Jak najbardziej wybór herbaty na Cyprze jest bardzo duży, tak.
Dobrze. A to super, to dobrze. Nie pytam się, bo tak się właśnie zastanawiałam, że z jednej strony właśnie powiedzmy Cypr ma takie kulturowo wpływy greckie, ale też miał brytyjskie, więc się zastanawiałam, czy bardziej to jest kawa, czy bardziej herbata, ale mówi, że tak jest różnorodnie, no i że bardziej kawa, ale herbata też się spytam, bo też jak pamiętam, jak przez jakiś czas byłam w Hiszpanii, a ja nie piję kawy, ja piję tylko herbatę, więc ja te kraje tak jak Turcja, Azerbejdżan bardzo lubię, bo tam się pije herbatę cały czas, że ja byłam w Hiszpanii, tam były w supermarkecie może 2, 3 rodzaje herbaty do wyboru i tak mi było tam ciężko.
Mhm.
Potem, a jak byłam w Albanii, zamówiłam herbatę, bo była herbata w menu, to dali mi rumianek, taki zaparzony, więc dlatego się też tak czasami pytam, bo akurat z mojej perspektywy to jest takie istotne i też mnie Byłam ciekawa, jak to jest właśnie z tym podejściem do kawy i herbaty, ale dziękuję za odpowiedź, więc wiem, że w razie jak będę na Cyprze, to będę mogła sobie herbatę kupić. No, niekoniecznie wypić na mieście, ale może kupić sobie jakąś taką w torebkach, to dobrze.
Jak najbardziej.
No to super. A czy masz jakieś swoje ulubione restauracje, takie knajpki, puby na Cyprze, które polecałabyś odwiedzić?
W Larnace mam dużo takich miejsc. Myślę, że najczęściej to można mnie spotkać właśnie w jednej z takich moich ulubionych miejsc, to jest Militzis, gdzie właśnie serwują te frytki, tak zwane grubaski i tam jest też przepyszne meze.
<laughs>
Jeśli chodzi o drinka, to bardzo lubię w Larnace DUENDE albo Old Market i też jest bardzo fajne miejsce, które otworzyło się w tym roku, w tamtym roku w zasadzie już na jesień. NUSA Beach Bar. Mają bardzo pyszne drinki i bardzo smaczna kawa z widoczkiem na morze na samej plaży.
O, no to super, no to bardzo fajne miejsce, koniecznie zapiszę i też dodam jakby w opisie odcinka. Kasia, powiedz, jakie są Twoje plany na najbliższe tygodnie i czego możemy Ci życzyć, oprócz oczywiście zdania na szóstkę certyfikatu A1 z greckiego.
Na szóstkę to na pewno się nie uda, ale chociaż tak, żebym te 60% miała, żebym już zdała, to będzie dobrze.
<laughs> Dobrze.
Jakie mam plany? No na pewno właśnie chciałabym obronić tytuł posiadacza A1 języka greckiego. Bardzo chciałabym kupić sobie w najbliższym czasie rower szosowy i przejechać wyspę dookoła, ale to jest takie marzenie, które będzie rozciągnięte trochę w czasie. Myślę, że zdrowia. Ja już jestem chyba w tym wieku, że już można mi życzyć zdrowia i fajnej pracy może, bo to też jest u mnie bardzo ruchliwy temat, więc chyba tyle. Nie mam dużo marzeń, realizuję je na bieżąco.
No to super. To trzymam kciuki, żeby wszystkie się po kolei spełniły. I na koniec, Kasia, powiedz, gdzie Cię można znaleźć w sieci, bo Ty dzielisz się swoimi przygodami z Cypru i myślę, że osoby, które interesują się Cyprem, będą bardzo chętne, aby śledzić Twoje przygody.
Tak, można mnie znaleźć na Instagramie. Jestem Kasia Kozlo przez 2 O. No i można mnie znaleźć oczywiście na Cyprze. Mieszkam w Larnace i stąd też nadaję.
Super. To bardzo Ci dziękuję. Dodam oczywiście Twój adres Instagrama w opisie odcinka, żeby każdy mógł Cię followować i śledzić wspólnie przygody. I na koniec chciałabym Ci bardzo podziękować jeszcze raz za to, że przyjęłaś zaproszenie do rozmowy, że podzieliłaś się swoimi doświadczeniami z Cypru i pozwoliłaś nam poznać trochę lepiej ten kraj. Myślę też, że zachęciłaś, aby aby odwiedzić, nawet w celach turystycznych, nie na pewno, bo jakby już mi dodałaś trochę otuchy, że da się przeżyć bez samochodu, ale też dałaś wskazówkę, jak można pokonać ten taki strach przed ruchem lewostronnym. Jeszcze raz dziękuję i wszystkiego najlepszego.
Ja również Ci bardzo dziękuję PrzygodowAniu.
Pa!
<laughs> Pa!
Bardzo dziękuję za wysłuchanie tej krótkiej, ale myślę, że treściwej rozmowy z Kasią. Mam nadzieję, że dowiedziałaś się czegoś więcej o Cyprze i może zdecydujesz się na odwiedzenie tej wyspy. Ja taki mam plan, a my słyszymy się już za 2 tygodnie. Pa!